No hej, z tej strony Pomidoro, no i w dzisiejszym filmie powiem wam, jak zdobywać nowe prezenty. No oczywiście jak widzicie, no ja mam na przykład Titanic prezent, tutaj mamy X Large, tutaj mamy Large. No i w dzisiejszym odcinku oczywiście wam powiem, jak je zdobywać na trzy sposoby, no takie nawet łatwe. Każdy może to zrobić, nawet osoby, które grają free to play, więc na luzie wydaje mi się. Więc jeszcze przed tym, kiedy pomoże wam ten mini poradnik, zostawcie łapkę w górę, subika z dzwonkiem oraz wbicie Discorda studia Moonlight Games, która już za niedługo wypuszcza swoją nową gierkę, którą nazwę zdradzimy już za niedługo, więc jeżeli chcecie być na bieżąco, wbijcie na Discorda, a ja już wam nie przedłużam i zapraszam was do odcinka. Więc tak jak już mówiłem, dzisiaj pokażę wam kilka sposobów, a dokładnie trzy sposoby na zdobycie nowych prezentów. Oczywiście ja tutaj, tak jak na społeczności zagłosowaliście, zbieram na Giga Opening, więc no nie wiem, kiedy się pojawi film, ale za niedługo może się pojawić film z Giga Openingu, więc czekajcie. A ja w tym czasie tutaj będę wam wyjaśniał, jak zdobyć swoje pierwsze prezenty, więc lecimy sobie tutaj na spawna, bo mamy tutaj pewną rzecz, która nazywa się właśnie Advent Rewards, ale nie o to mi chodzi, po prostu mamy tutaj jakieś takie nawet no słabe, słabe nagrody, więc tutaj na pewno nie jest to sposób, więc no tak patrząc może coś tam się zdobędzie, ale czy dużo, to chyba nie. Mamy tutaj Combinate Presents i ja nie wiem, czy to robić, widzowie, czy lepiej otworzyć więcej small giftów, czy lepiej sobie je przerobić. Na przykład tutaj możemy sobie trzy zrobić takie, ale wydaje mi się, że small gifty oczywiście tutaj sobie przerobimy i wydaje mi się, że chyba tylko large i tych większych będziemy robić openingi. Nie wydaje mi się, że medium jest spoko. Więc co, lecimy sobie tutaj, konwertujmy. Oczywiście ja te prezenty, powiem wam jedno, zdobyłem w 3 godzinki na jednym z trzech sposobów, więc w sumie spoko. No i co, przejdźmy do pierwszego sposobu, który moim zdaniem nie jest aż taki wydajny, ale nawet jest. Jak widzicie tutaj za mną, możemy zdobyć w obby lub różnych właśnie trybikach prezent, na który jest 13%, czyli najwięcej ze wszystkich, więc przejdźmy sobie oczywiście to obby. Więc jesteśmy już bardzo blisko, no właśnie wykrakałem, więc no lecimy jeszcze raz. Dobra, widzowie, ja się ciągle wywalam. Dobra, idziemy jednak w lewo. Dobra, a więc jesteśmy już blisko. Przy okazji, jak widzicie, u góry jest prezent, ale moim zdaniem nie jest to aż taki wydajny sposób, bo jak widzieliście, ja miałem 75 prezentów small, a tutaj pewnie dostajemy, no też jakie smala. No i właśnie tutaj dostaliśmy za przejście tego. Dobra, więc widzowie, dostaliśmy no jednego gifta. No i nawet spoko, to jest sposób właśnie z tymi obby, bo no chyba jest praktycznie, no jest oś 13% na zdobycie właśnie gifta w tym, ale chyba są tutaj też te rzadsze, więc także można sobie zdobyć fajnego gifta tutaj, no ale trzeba to przechodzić, a komu chce się to robić, jeżeli są łatwiejsze sposoby. O, w ogóle tutaj będziemy mieli 3 klucze na opening, więc no w każdym odcinku sobie tutaj będziemy parę tych rzeczy zbierać. Oczywiście, no miałbym większy i to giga, jakbym nie sprzedawał tych rzeczy, no miałbym może nawet 100 ticketów. No i co, tutaj no nie jest to senny sposób, ale jakiś tam na pewno sposób jest, ponieważ tutaj także możemy dostać gifty, no ale ile jest na to procent? No jest giga mało, no ale jakoś tutaj się da, co nie? Więc Też sobie tutaj weźmy pety od razu. No i co? Weźmy sobie do następnego sposobu przejdźmy, bo oczywiście chodzi mi tutaj o wszystkie minigierki, czyli tutaj też te Atlantis, tam mamy też łowienie, mamy też inne obby. No i z tego wszystkiego możemy dostać właśnie gifta, czy tam prezenta, który oczywiście, jak ktoś jeszcze nie wie, pozwoli nam zdobyć gwiazdki do teamu. Ja mam tutaj gwiazdek na razie 509, no ale oczywiście na odcinku mam nadzieję, że otworzymy sobie tego Titanic Christmas Present, ale chyba zapytam was właśnie na społeczności, czy lepiej go sprzedać i kupić sobie jakieś gorsze prezenty, czy lepiej właśnie go otworzyć na odcinku. Nie jestem pewny, no ale co, tutaj też możemy oczywiście go zdobyć, mamy tutaj 1%, czyli najwięcej z tego wszystkiego. Tutaj mamy 0,25 na medium, ale wydaje mi się, że to jest taki średni, średni sposób, no ale jest na pewno lepszy niż Advent Calendar lub coś takiego innego. Więc co, ja w tym czasie przejdę sobie do następnego sposobu, którym jest oczywiście kupowanie tych prezentów, ponieważ no czasem one są drogie, ale można serio jakieś takie perełki zdobyć. No na przykład ja ostatnio widziałem za 2000 ktoś sprzedawał Legendary Gifta, no ja go kupiłem chętnie, no bo widzicie, widzowie, no to jest po prostu takie, no to są takie ceny, że po prostu no jest to opłacalne. Na Trading Plaza nie wydaje mi się, żebyśmy szli, ale możemy w sumie pójść, no trochę lagi z tego, co widzicie, są. A jak właśnie zdobywać te gemy, to już wam także mówię. No możecie też za prezenty zdobywać, no ale jeżeli chcecie zdobywać prezenty, no to chyba za prezenty tego nie będziecie kupować. No ale także możecie sobie tutaj otwierać te ostatnie jajka. No ja mam 37 właśnie tych sztabek, za co mogę zrobić serio, serio gigantyczny opening. Tak samo możecie tutaj też szukać niby tego elfa, który wczoraj był tutaj, no ale czy komuś się chce za, no chyba jednego small gifta? Wydaje mi się, że nieopłacalny, już bardziej opłacalny to jest ten advent. No tutaj dzisiaj mieliśmy, jak widzicie, 12 small giftów. Może co jeden dzień będzie się to mnożyło razy dwa, czy coś w tym stylu. No ale co, widzowie, weźmy sobie, przejdźmy do najbardziej efektownego sposobu, którym jest oczywiście niszczenie tak gingerbread house'ów. No i o co mi chodzi, widzowie, bo na mapie mogą respić się właśnie takie gingerbread house'y, w tej chwili wam nie pokażę. No ale jak się one zrespią, no to macie giga, giga dużo procent szans, że wypadnie wam tam gift. No ja praktycznie za każdym razem dropię sobie jakiegoś nawet epickiego, więc jest spoko, ale jak powiększyć sobie szansę na zdobycie Titanic Gifta, czyli no najlepszego gifta w gierce, który jest warty około teraz miliona gemów. No i co, ja go zdobyłem, miałem właśnie taki team. No, taki team jest średni pod dropienie tego. Jakby to powiedzieć, mamy tutaj enchant o nazwie Treasure Hunter. I dlaczego on jest OP?
Ponieważ jak widzicie, co on daje? Daje nam 30% więcej dropu, w sensie szansę na 30% więcej dropu z ogólnie zniszczonych rzeczy, czyli tak samo jak z tego Gingerbread House'a, a z niego właśnie dropią lootbagi i itemki. Więc tak jak już mówiłem, dropią tam właśnie enchanty, itemki itp., więc można tutaj więcej tego dropnąć, ale to nie tylko o to chodzi. Możemy oczywiście sobie tutaj tylko te enchanty dać, możemy sobie tutaj full team właśnie Treasure Hunterów dać, no ja mam prawie wszystkie piątki, więc w sumie spoko, tutaj jedno można sobie na przykład na Strange'a, wydaje mi się, że to spoko jest taki team, wydaje mi się, że na nockę jakbyście sobie ustawili na tę ostatnią krainę, to wydaje mi się, że spoko byście dużo zarobili i właśnie tych tutaj gemów, w sensie gemów, no coinów, sorry, i właśnie tych prezentów, bo oczywiście no mamy też większą szansę oczywiście wtedy na drop z itemków, w sensie z zniszczonych przedmiotów, bo nie tylko właśnie z tych Gingerbread House'ów to dropi, ponieważ dropi to też ze zwykłych itemków. Ja przed chwilą właśnie dostałem Small Christmas Present, właśnie mamy je 3, a mieliśmy dwa, bo tam prezent odebrałem i tam jeszcze z tego obby dostałem, więc no to jest najlepszy sposób, widzowie. Dobra, więc widzowie, jakby ja to nagrywam już po nagraniu tego odcinka, ale jak widzicie, mamy tutaj Gingerbread House'a, no i sobie go właśnie zniszczmy i zobaczmy, co dostaniemy z tym full teamem. Możemy sobie tutaj jeszcze zdjąć właśnie strong pety, założyć za to właśnie, gdzie tu my to mamy. Mamy tutaj jeszcze to i możemy sobie jeszcze to założyć. No mówię wam, widzowie, no z tego będzie mi tutaj sporo mi dropnie z tego, więc w sumie spoko. No i zobaczmy, ile tutaj, właśnie jak widzicie, no dużo tego jest. No i dostaliśmy Large Christmas Gifta, więc no widzicie, jeżeli wy sobie to zostawicie na nockę, żeby tutaj jakkolwiek to wszystko zbierało, no to będziecie mieli serio zarobek. I może to wam serio na razie pomóc w wzbogaceniu się, ponieważ no jest to dużo warte. Po prostu prezenty są dużo warte na tę chwilę. Tak samo no ja wczoraj na przykład widziałem jeszcze te Christmas prezenty za, w sensie Titanic Christmas prezenty za 2 miliony, no ale wydaje mi się, że teraz za trochę mniej chodzą, ale przydałoby się tutaj trochę gemów pozbierać na jakiś większy opening. Jak widzicie, no mamy tutaj Titanic już X Large'a, mamy tutaj trzy klucze na razie przygotowane, mamy tutaj trochę właśnie tych large giftów i tutaj mamy właśnie gift bagi 16. No ja postaram się tak jakoś za, no jeszcze przed weekendem ogarnąć jakiś większy opening. Ja już wam dziękuję za oglądanie no tego trochę krótszego odcinka. Mam nadzieję, że wam pomogło i teraz już wiecie, jak zdobywać właśnie te prezenty, czyli właśnie nową rzecz dodaną w update'cie, więc jeżeli jeszcze nie widzieliście, jak ja zareagowałem na update, to sobie nadróbcie poprzedni odcinek, tutaj właśnie wyświetla. Ja już lecę, życzę wam miłego dzionka i nara!